Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak i wraz z Vanquishem zapraszamy was bardzo serdecznie na nasz kolejny wspólny meczyk w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. Dzisiaj zagramy na najnowszej mapie, która wyszła w trwającym właśnie sezonie siódmym. Mapka Przystań. Jest to mapka, która ma miejsce na chilijskiej pustyni w Chile i od razu nam podpasowała. Co zresztą będzie widać po, po naszym meczu, ponieważ był to chyba najlepszy mecz naszego duetu, jaki wrzuciłem na, jaki wrzucam na YouTube'a do tej pory, a może i w ogóle najlepszy, jaki żeśmy do, do tej pory nawet tam prywatnie sobie ogólnie rozegrali. Ale od początku. Ta mapa jest na sześćdziesiąt cztery osoby i twórcy zainspirowani trochę tym, co robi Call of Duty, zrobili też taki myk, że można sobie odpalić tylko tą konkretną mapę. Czyli jest taki przycisk tam przy wyborze trybów przystań dwadzieścia cztery na siedem i ma, mamy do wyboru trzy tryby. Szturm, podbój i przełamanie. My zagramy sobie w trybie podboju, tak jak to u nas najczęściej bywa. I dlaczego ta mapka nam tak bardzo podpasowała? Po pierwsze, jest bardzo ładna artystycznie, bardzo nam się spodobała. Po drugie, jest w taki sposób skonstruowana, że ta rozgrywka yy, jest taka bardzo battlefieldowa, że yy, grając tą mapę, wiesz, że grasz w Battlefielda. Mo- można rozegrać to nieco taktycznie. Punkty są w taki sposób rozmieszczone, że zresztą Vanquish to też określił, że te punkty są w miarę tak sensownie rozmieszczone, że wiadomo, który punkt jest taki kluczowy dla utrzymania przewagi na większości mapy, wiadomo, z której strony można się spodziewać przeciwników. Nie ma takiego chaosu, takiego bałaganu, a przynajmniej takiego poczucia, jakie towarzyszy czasami grając te większe mapy na tych trybach dla stu dwudziestu ośmiu osób. I jak ktoś na przykład lubi, tak jak Rock, który jest, który jest naszym wspólnym tutaj battlefieldowym idolem, na przykład gdzieś tam sobie ze snajperką w krzakach posiedzieć, jest taka możliwość, nie ma czegoś takiego, że gdzieś tam ktoś nas zaskoczy e, z jakiejś tam strony, której się kompletnie nie spodziewaliśmy. Tutaj wiadomo mniej więcej właśnie z której strony można się przeciwnika spodziewać. No i generalnie, tak jak już powiedziałem na początku, że, żeśmy wspólnie stwierdzili, że po prostu na tej mapie bardzo mocno czuć Battlefielda, bardzo mocno czuć ten, ten sposób rozgrywki battlefieldowy i z tego względu nam po prostu bardzo mocno to, to odpowiada. Także tak jak mówiłem, mapka Przystań, pustynia w Chile, podbój No i co, zapraszam, oglądajcie, bo naprawdę działo się i tak jak mówiłem, jest to nasz najlepszy meczek, jaki do tej pory mam przyjemność dla was publikować na YouTubie. Zapraszam.
No, E jeden teraz. To wiemy, bo jesteśmy po stronie ruskich. E jeden, B jeden, nie? I D jeden.
No, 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 no.
I, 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 ale trzeba później to pilnować, nie?
Chyba Vanquish tutaj jest. Czemu się celownik nie...
No kurde, trochę ten cel... Trochę ten celownik taki duży bym ci powiedział, wiesz?
Znaczy ja mam tam, grałem tam ten cały mecz poprzedni. Chyba nie wiem, czy o tym samym rozmawiamy. A, dwa...
No drugi, co odblokowany jest, nie?
Tak. Dwa, dwa pięćdziesiąt, to ja go mam, ale nawet spoko się nim grało. Wiesz, on się przydaje, jak tutaj po tych domach się kitrają ludzie, to... A, akurat zanim, wsze- zanim wszedłem, to już punkt był przejęty, no dobra.
<laughs>
Dobra, ta, tak też może być. <laughs> To C jeden by można było atakować w późniejszym czasie.
No po D jeden, bo D... Ty, tu był wróg?
A, już wszystko mamy już, widzę. Najważniejsze.
Ty, ten celownik jest dobry!
No wiesz, to, to, to... Zły nie jest.
C jeden mamy?
Wiesz, to zależy od sytuacji na mapie i w ogóle od mapy, nie? Bo w jakiś close quarters to, to wiadomo, że raczej bym nim nie grał, ale w takich bitwach, zwłaszcza jak oni się gdzieś kitrają.
Ty, ja, ja spotkałem, spotkałem kawojaka, typ biega w polarnym malowaniu.
A nie, to ja już zmieniłem. Już nie, jednak nie jestem aż...
A jeden mamy zaznaczone? Nie, no atakujmy.
Dobra, dobra, to sobie pójdę między domami, tylko żeby to się nie zemściło na mnie zaraz. Dobra, tu czołg jedzie, widzę.
Kurde, zabił mnie, cholera. Skitrany jest za murkiem, cholera.
Tam był nada... Miałem tam gościa, widzę.
Ale nikt chyba nie pokwapi się mnie uratować. Ale chwilę poleżę. Aha, wszyscy go pod...
A, bo ty daleko jesteś.
A nie, bo ja myślałem, że to był szarik, ty. Ale musimy uważać, bo na, przed D jeden jest typ, nie? Więc...
Znaczy ja tu podchodzę, a tam sobie podszedłem, a tam jaka czołg był, jeszcze typa miałem, ale uciekł mi za róg. Więc trochę akcja słabo wyszła mi. No bo padł. O ja pierdykam, nejda mi rzucili. O kurde, z biodra to... A, no na P M A, no to, to nie, to, to, to P M to wiadomo, że...
Kurde, powiem ci, że trochę zostałem tu sam na tym E jeden.
Znaczy wiesz co, bo ja akurat umarłem, bo mi gościu z P M-em wylazł. No, a tu jest Vanquish, bo ja na, no bo ja ta na to A sobie szedłem akurat.
Bo ammo tu rzucę typowi.
C jeden mamy, wiesz, przejęte przez typów i to jest niebezpieczne.
Bo ja rzucę im nejda.
Kawałek, uważaj na przestrzał tą ulicę. Ale tam jest nasz, dobra, ja podejdę trochę. Są tu, są.
Dobra, to podejdę, podejdę z tobą.
Je, jest, jest tu typ na, na, na murku.
Poczekaj, popatrzę trochę.
Dobra, nie, niepilnowany jest w żaden sposób. dwa jeden.
Nie, nie. Plecy, plecy, plecy! Vanquish, plecy!
Łe! Jezu, ja myślałem, że to ty jesteś ten strzelający.
A,
Sorry.
ale daliśmy... No niestety, no ale to tak, ja właśnie tak mówię, to jest za łatwo nam idzie, <laughs> mówię, to, to nie może tak być, że tu nikt tego nie pilnuje, nie?
Ale ty powiem, ja ciebie, ja myślałem, że to ten, co strzelał do ciebie, to byłeś ty, nie?
No nie, no ja sam bym do siebie nie strzelał, powiem ci.
Kurde. No nie, w sensie, bo powiedziałeś plecy, plecy, ja się odwróciłem i zobaczyłem ciebie, nie? Nie, tego przeciwnika, no i... Ale tak widzę, jakby nas było mniej ogólnie rzecz biorąc.
Ty, bo nam tutaj...
No tak...
Bo nam D zajmują w ogóle już, wiesz?
D? O kurde, dobra. Czekaj, bo tu jest typ, nie mogę się...
Ej, bo...
Dobra, o... no musimy na D jeden iść.
Ty, bo w ogóle nam patrzę.
Ty za samochodem!
A, bo ty tam walczysz.
Ty, co jest grane? Odrodziłem się obok ciebie, a tu typy się wysypały przy nas.
Ej, ja pier... Nie, je, je, to niemożliwe, bo ja nie żyję teraz.
No ja się na tobie odrodziłem.
Nie, ja, ja nie żyję teraz. Dobra, to co? Kurde, niedobrze, dobra, to tutaj.
Nie, to idziemy, idziemy na to D jeden.
W bazie.
Oni olewają to D jeden, wiesz?
No teraz widzę...
Boczkiem, boczkiem, kawałek.
Właśnie widzę, że nie olewa. No boczkiem ostatnio poszedłem, to dostałem kulkę, więc to tak, <laughs> więc to takie jest chyba nie za bardzo.
Nie no, chodź, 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 chodź.
Siły U S A kontrolują sektor Alfa.
Trochę tak dobrze szło i nam trochę tutaj nas...
Ale E jeden odbijamy, B jeden... Od, od wody, to pamiętasz ich taktyka? Od wody, od wody. Po co ktoś tam strzela? No to głazik, dobra, to jest ten, szarik.
Dobra.
Uważaj tam.
Wychylę się, zobaczę, czy tutaj coś będzie.
Od A jeden trzeba uważać, wiesz?
Dobra, zajmuję to.
Ale zaraz tu wrócą, więc...
No na razie zajmujemy to, ale kurde, zobaczymy na jak długo nam pozwolą sobie tutaj tak siedzieć. No, już, już jest jakiś jeden typ. Dwóch typów.
Dwóch. Od mojej strony, wiesz? Nie, tu! Leży jeden.
Udało nam się przejąć sektor Delta.
Leży drugi. Jeszcze jeden.
Za samochodem leży.
Leży, dobra, nice.
Kontrolujemy większość sektorów
Widziałem, że za samochodem.
Kuźwa, przestraszyłem się. Właśnie te respy za nami to jest masakra. Ja się, ja jestem zesrany jak kurna armata.
Łe, idą od góry, idą od C jeden. Właśnie to C jeden jest trudne, kurde.
Ta, właśnie widziałem, widziałem, widziałem.
Ale nie wiem, no jest koło mnie, może mnie uleczy?
Wiesz co, Van? Dobra, idzie tam medyk do ciebie.
Dobra, ja ucieknę.
No nie mogę trafić gościa za murkiem, no.
Kurde, ale oni tu schodzą, czy nie?
Nie, oni tam siedzą za takim murkiem, wiesz.
Są dalej.
Kurde, przydałaby się opcja wychylenia jak w kodzie. Pierdziele. Kurde, muszę się podleczyć.
Dół jest już, dół jest już.
No, on wie, wie gdzie ja jestem.
Leży, ja bronię tego D jeden, kurna. Kurna, ja już mam plecy.
Chyba jeden leży jeszcze. O, o kuźwa! Wejdą mi tu zaraz.
Wchodzą, wchodzą! Nice! Łe, kurna, plecy, zobacz co mi się tu dzieje od A.
Znaczy ja widzę od A. Trzymaj, trzymaj, bo ja...
No właśnie, ja tu jestem od strony A.
Bo ja... Bo ja w tym budynku cały czas siedzę i... Uważaj na...
Nie, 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 trzech na mnie wyjechało od A. Ale dobrze było. Dobrze jest, dobre jest. Nie ma co.
Wiesz co? Mo...
Odradzam się na tobie.
Dobra, uważaj, bo tam przede mną jest typ. Tam w takim...
O, on, oni biegają na punkt, dobra? Ja jestem od wody, spoko. Żyj, żyj, żyj. I pozwól żyć innym.
A, a, czekaj, bo wszedł mi już na blisko. W tym budynku, gdzie ja byłem jest.
Na blisko.
Tam, gdzie, tam, gdzie się zrespiłeś na, na mnie, już, już weszli tam. Poczekaj, może się zrespię na tobie.
Kurde, murek mnie zarąbał. Nie, nie, nie. Ja zginąłem.
Dobra, respię się.
W murek zacząłem strzelać, wiesz? Ale dobrze było. D jeden było dobrze ogarnięte. Cały czas mamy przewagę. K. wojak, poczekaj, bo przejmują, oni są na centrum punktu.
Dobra, leży facet.
No, co jest grane? Poczekaj. Najgorsze, że wiesz, to C jeden, no właśnie, C jeden, nie mamy przyjęte C jeden, oni od C jeden kontrolują. Nie wychylajcie, jak mnie podniesiecie, to dam radę. Patrz, wcelowany jest we mnie, ginie, dobra, jestem luźny. Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma.
Poczekaj, czy ja cię...
Dobra, ten punkt mamy? Dobra, dobra, poczekaj.
O kurde, plecy, plecy skądś!
Okno. Uważaj, uważaj, rzucam apteczkę.
Strzelam do niego. Może go trochę odstraszę, żeby się nie wychylał.
Tylko my tego D jeden nie mamy, nie? Cały czas.
Czekaj, ok, okno, okno, strzelam do gościa, strzelam do gościa z okna. Kładę się. Bo mi obił sukinsyn trochę. A weźcie to D, jak może go uda mi się go z tego okna tu przytrzymać.
No leżę przy tym D, ale ich to jest dużo.
A może go zabili? Który to był budynek, kuźwa?
Zaraz mnie zabiją.
Leży! <laughs> Nawzajem się zabiliśmy z gościem! <laughs> Z tego okienka. <laughs> Kuźwa.
Nie, no, no kurde, ale nie, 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 nie przyjmujesz punktu, wiesz? W tamtym miejscu. Tylko la, ja leżałem w tym punkcie i tego D jeden cały czas...
No właśnie. A no ja też, a ja wiesz, bo chciałem gościa wykurzyć, bo... A, jak widzieć, nie mogę.
Podchodzą, podchodzą, uważaj. Podchodzą na blisko.
A, nie mogę się zres... Dobra, o, idę od naszej bazy, bo to, to nie ma co kombinować.
Aha, i mnie zrespiło, kurde, na drugiej stronie.
Idę, idę, tu nie ma co kombinować, to sobie od naszej bazy po prostu pójdę i tyle.
Zajmujemy cały sektor Delta.
Ale mamy to, dobra, C jeden przyjmijmy.
Nie, od cholery ich tam jest. Jeszcze widzę, że tu się kręcą.
No walić to D jeden, C jeden mamy w sumie.
O, o, jeszcze dostałem w łeb, ty, jakiś snajper gdzieś tam z daleka, cholera. Bo tak dostałem w łeb, że...
Mamy C jeden, więc jest zarąbiście.
A, to no, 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 no. Ale D, D jeszcze widzę, że... Śmigło, śmigło! Rozbił się. Dobra.
No D idziemy następne, wiesz?
No to jeszcze nie koniec. Tam snajper się widzę gdzieś przymierza do rozstawienia na, nie, na tym D.
Kurde, śmigło zaczęło latać. Ale teraz my idziemy od tego kierunku, co oni do nas szli, nie? Więc... Są na tym D? Są, kurde, ja ich nie widzę tu.
Są, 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 są. To tak są dość nieprzyjemnie.
Kurde, no plecy gdzieś.
Kurde, granata wrzuciłem, ale chyba tu nikogo nie było. Dobra, D mamy przejęte.
Biegną od, od plaży, od plaży, od plaży.
Dobra, zrozumiałem. Trzeba by tutaj było...
Plaża D jeden.
O, ale... Oho, snajpera zabiłem! Jeszcze w łeb dostał.
Ty, bo C jeden.
Jeszcze w łeb dostał.
Siły U S A atakują
A, jeszcze jeden. Kurde. Chciałem gościa podejść na gościa, spojrzałem, mnie zaskoczył. D jeden będzie przejmował typ, ale tylko jeden.
D- Dobra, ale musimy C...
Jest w tym budynku takim.
C jeden mamy.
Połowa ich zasobów została już zużyta.
Ale odbijamy, chyba zginął, nie?
Dobra. A nie, le leży, no, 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 no.
C jeden mamy, no to co?
Dobra.
A jeden, nie?
No ta, ale tam jest ich baza chyba, wiesz, to tak ciężko będzie, nie?
No to co?
Taka, no, no w sumie tak, chociaż... Żeby nas gdzieś tam nie...
Przejąć...
Żeby nas gdzieś tam bokiem nie, nie zaskoczyli.
Nie, nie, przecie... Przy, tro... Nawet wiesz, niekoniecznie ich pchać tam bardzo mocno.
No, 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 ale powiem ci, że kurde, no...
Dobra, kto... Kurde, cykam się, bo nie wiem, co się dzieje. Dobra, podchodzę jeszcze bliżej.
Dobra, jest, jest, jest. Na...
Tu mam gdzieś snajpera.
Dobra, na, na daleko. Ty, bo ja sam zostałem. Oznaczam typów. Nice. O kurde. Wyczuli mnie, wiesz?
A, kurde.
Nie... Oj, podchodzą, od A jeden idzie gruba akcja.
No bo to jest ich jedyny punkt jeszcze koło ich respa, no to to wiesz, to tak będzie trochę. I to już sami się mogą tam respić. Nie, wiesz co, to... Yy... A tu jest Vanquish Play, to może dywersję jaką zastosujemy od boku,
Nie, ja tu mam typa, uważaj na żółty budynek, k. wojak, bo w żółtym budynku jest typ.
to zagranatujemy i zobaczymy, co z tego będzie, no.
Plaża.
Jest tu za, za tym rogiem cały czas.
A ja mam na plaży typa.
Sna...
Kolejny typ. Od plaży nam idą, k.
Ty, mam...
wojak. Nice.
Poczekaj, z prawej był typ, to go zabiłem jednego. Plaża, plaża! Nie zabiłem go, kurde, niewiele brakło.
Granat.
Plaża, plaża! O, dobrze, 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 zarąbiście.
Kurde, ale my tu jesteśmy w... Oj, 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 od D jeden. No właśnie chciałem powiedzieć, chcia, chcia, chciałem powiedzieć, że jesteśmy kurna jedyną wysuniętą już flanką, nie?
Kurde, nie, nie rzucili go granata. Właśnie.
Naszych wyparli, ale dobra jest mapa, ja pierdzielę.
Kuźwa. Do, no, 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 super, super jest. E, bo E jeden ktoś nam tu niedobry zabiera.
Ale wiesz co, D jeden, tak? Ale D jeden trzeba przypilnować.
Gdzie on jest? W jakimś autobusie bym obstawiał. Chyba że w tym budynku można przejmować jeszcze. Dobra, leży.
Kurde, zabili typa czy nie? Nie, nie zabili typa. Kurde, granaty mnie ob... O kurde, ale dostałem petardę na twarz.
Ty, to D jeden coś się tam znowu dzieje, widzę. Kuźwa.
Tak. Łe, dostałem pipkę. Są tu blisko. Na D jeden, ale dobrze, trzeba clinch, trzeba trzymać to D jeden. Stoi cały czas typ, nie? Zaznaczyłem go. Drugi jest typ.
Bo ja, ja z flanki tu idę.
Dobra, kawałek koło mnie jest... Nie, stoi tu koło mnie, za, za, za budką, gdzie ja leżę, jest typ.
Widzę, widzę, leży jakiś typ.
Nie, przeskakuje, przeskakuje, cały czas biega tu.
A, jeszcze z jeden gdzieś był. A, tam był.
Dobra, dobra, ale D jeden kompleksowo trzeba do tego podejść, do tego D jeden, nie? My je jeszcze mamy, ale tu są oni, więc...
Nie, dobra, ja ginę na razie, bo... Bo widzę, że nie ma medyków w okolicy, ja też nie będę się tak narażał bardzo. Dobra, tutaj się zrespię.
Dobra, on...
Sektor Alfa został zabezpieczony.
Ja pierdzie...
Vanquish tam ostro, Vanquish tam o, ostro strzela, widzę. Ty, wszystko mamy, ty! Całą mapę przejęliśmy.
Oni od plaży nas...
Zaje...
A, spierdziela, mięczak.
Mają na plaży ten. Na plaży słońce się smaży. Mają punkt odrodzenia, wiesz, od plaży.
Ta? To cwaniaczki.
Ta, bo widziałem, że się respili. Na takim wzniesieniu.
Ale to może on się na nim po prostu respił, bo tam widziałem dwóch typa było.
Ale serio wszystko przejęliśmy? Tam, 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 tam gdzieś są, no. Obiegną.
dwieście metrów stąd! Amunicji nigdy zbyt wiele!
Ale żeśmy ich wypali, k. wojak, czy to widzisz?
Widzę, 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 super, super. Właśnie tylko trzeba...
Oj, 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 czekaj, z tej, z tej górki strzelają cały czas.
Tam gdzieś taka...
Snajper.
Niewiele brakuje do zwycięstwa. Żołnierza wroga! Oznaczono niebezpieczeństwo!
I ja pierdzielę.
Panie, panie, panie Vanquishu, no co ja mogę panu powiedzieć, no.
No.
Czegoś takiego to ja w tej grze jeszcze...
Ja w końcu mam kwaderaty większe niż jeden.
Ta, ja, ja czegoś takiego to ja jeszcze e, podczas naszych wspólnych nagrywek to ja nie przeżyłem takiego dobrego meczu.
No kurde, wrócili silniejsi. No nie jesteśmy najlepszą drużyną, ale...
Ta. Ale zawsze coś, nie bądź pan pas... Ale zobacz, wszystkie, wszystkie nasze najlepsze, ty.
No oni nie żyli, patrz to, kurde.
No.
O, patrz.
A, patrz.
Pegazy.
Pegazy. Nie no, super było.
O kurde, dobra, dobry mecz, właśnie. Świetna mapa jest do tego.
Ta, ta, ta.
Ona jest fajnie zbalansowana, bo masz te punkty, których musisz bronić, jest... Tu jest właśnie strategia, taktyka. A nie, że biegniesz dziesięć kilometrów i się okazuje, że dobiegasz i giniesz.
No, no mówię, no.
I lecisz drugie tyle.
No właśnie, no mówię, no najbardziej czuć Battlefieldem, nie?
Ta.